Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Wiem, wiem, dawno mnie nie było, ale jakoś i pogoda nie służyła, było dużo innych rzeczy, więc no, prawie dwa tygodnie nie nagrywałam. No ale po, powolutku wracam do nagrywania. Dzisiaj jest niedziela, ósma rano. Czekam na moją przyjaciółkę. Jedziemy w okolice Kowna. Najpierw na taki rynek na samochodach, gdzie można po prostu, gdzie każdy może przyjechać i sprzedać swoje stare rzeczy. Nigdy tam nie byłyśmy, więc chcemy pojechać, zobaczyć, jak to wygląda, a potem zabierzemy się na Morze Kowieńskie albo Zalew Kowieński. Jest to taki ogromny zbiornik wody, wodny, tam jest zapora na Niemnie i ogromny, ogromny teren z tym zbiornikiem wodnym, z Parkiem Narodowym. Mam nadzieję, że dziś, w dzisiejszą pogodę, taką słoneczną, przepiękną, z jesiennymi drzewami, to miejsce będzie naprawdę bardzo ładnie wyglądać. Więc co, zapraszam Was razem i jedziemy na taką małą wycieczkę. Koleżanka właśnie poszła na taki mały spacerek, żeby tutaj sprawdzić, może te jej ciuchy gdzieś damy radę sprzedać hurtowo, po prostu w mniejszej cenie. No tutaj jeszcze trochę mamy do sprzedania. Udało mi się sprzedać dwie rzeczy. No i bardzo fajne doświadczenie. Po raz pierwszy jestem sprzedawcą na bazarku, ale uważam, że coś, coś fajnego, coś takie doświadczenie na pewno wnosi w życie i, i czegoś się uczymy. No, bardzo nam się podobało, nie czułyśmy tutaj ani skrępowania, ani nic. Gra tutaj muzyczka, sobie raz na jakiś czas trepczemy, tańczymy, no bo jest chłodno. No i za chwilę pojedziemy w bardzo fajne miejsce i mam nadzieję, że będzie tam otwarte. I jak będzie, to Wam pokażę.
I used to think the world of you.
Przyjechałyśmy do centrum Kowna. Idziemy teraz na taką główną, na taki główny deptak, na główną ulicę. Jest to Laisvės Alėja i jest tam a, bardzo słynne miejsce, a, gdzie są pączki podobne nawet z nadzieniem mięsnym. Idę to sprawdzić, nigdy tutaj nie byłam. Moi znajomi bardzo mi po-, polecali, polecali to miejsce, żebym tam pojechała sobie, spróbowała. A jak wiecie, ja uwielbiam pączki. Myślę, że to będą takie bardziej pączki e, robione z e, twarogu. Zobaczymy. Więc co, zabieram Was tam i zobaczymy, co tam mają smacznego. Jesteśmy już na tej, na tym głównym deptaku. No i dzisiaj się okazuje, że jest tutaj maraton. Zobaczcie, ile ludzi w ogóle biegnie. No a my zamiast biegać, jedziemy szukać pączków. Są moje pączki, jeden taki bez nadzienia, tutaj z dżemem, a tutaj mięsny pączek.
Wish that I could find the words to describe you now, as I'm lying next to you and the world goes quiet. Wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall, fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands. In a world where hope grows thin, you've completed me. And the story left within tells me how to breathe. Wish that I could make you see how you Fit me perfectly, and I fall, fall for you.
Czekam teraz na moją koleżankę. Poszła tutaj do takiego też bardzo fajnego e, sklepu z książkami. Zobaczcie, jaka piękna tutaj jesień w ogóle, jakie drzewa kolorowe. Mam nadzieję, że jeszcze te liście trochę utrzymają. Mam ze sobą dron, ale niestety nie można tutaj latać. I przed chwilą tutaj ten bieg się skończył. To był bieg, tak jakby różowy bieg. Każdy i, i facet, i, i, i kobieta, każdy miał na sobie coś różowego. No, przesympatyczny dzień. Za chwilę jeszcze przejdziemy się do końca tej głównej ulicy, tego deptaka. No i chcemy pojechać nad to Morze Kowieńskie i zobaczymy, jak to wygląda. Wiem, że tam są też ścieżki, że tam podobno można wynająć koni i konno sobie pojeździć nad brzegiem tego zalewu. No, coś pięknego. My dzisiaj nie mamy na to czasu. Jedziemy, wracamy do Wilna, bo tak z Kowna to się jedzie ponad godzinę. Nie będziemy śpieszyć, więc były z półtorej godziny. Mam tutaj jeszcze torebkę, taka dziwna torebka, ale w tej torebce są pączki, bo kupiłam jeszcze taki z zapasem, bo bardzo mi smakowały pączki właśnie z mięsem, potem te pączki takie wyglądające jak faworki i jeszcze dobre były po prostu mm, pączki takie tradycyjne, tutaj jak mamy ze sera białego, czyli z twarogu, więc takie wzięłam i pączki z mięsem, przepyszne, bardzo mi się podobały, więc jeśli będziecie w Kownie, to bardzo Wam polecam to miejsce, nazywa się Spurginė. I ona jest od tych starych, starych czasów, bardzo popularna. Nie wiem, jak mnie to ominęło, no ale jak widzę, że dużo rzeczy mnie omija, więc nadrabiam. Moi znajomi bardzo wychwalali, ale ja też teraz mogę polecić, bo przepyszne pączki, oczywiście inne niż um, w Polsce, ale też bardzo dobre. No i co? Czekam na koleżankę i za chwilę uciekamy dalej.
Jesteśmy już nad Morzem Kowieńskim. Słuchajcie, tu jest tak przepięknie. W tle są tutaj mewy, chyba je też słyszycie. Jest trochę wietrznie, więc za długo nie nagrywam, ale mam nadzieję, że przekażę Wam klimat tego pięknego miejsca. Jest tak kolorowo, jejciu, jesień jest przepiękna. Jesteśmy nareszcie tutaj obok klasztoru na Pożajściu, a tak się mówi po polsku, a ogólnie to jest Pažaislio Vienuolynas po litewsku. Niestety jest zamknięty dzisiaj i nie można tam wejść, ale jest tam muzeum, można wejść do klasztoru, można wejść do kościołu, ale niestety dzisiaj wszystko zamknięte. No i tak, kochani, w takim pięknym miejscu kończę ten filmik.
Tam jakiś motorek sobie leci, przepiękna pogoda, więc tylko korzystać. Uciekamy już w stronę Wilna, mamy z półtorej godziny, ale spędziłyśmy naprawdę super dzień w Kownie, pogoda dopisała, nareszcie są słoneczne dni, bardzo ich zabrakło. Ostatnio jak była u mnie Asia, to nie udało nam się w ogóle nigdzie pojechać, nigdzie pójść, dosłownie na spacer do Starego Miasta i tyle, bo padało, było zimno i nie dało się niczego w ogóle nagrać, a takie miałam plany i zazwyczaj jak tylko powiem, że mam takie ogromne plany, no to te plany niestety w jakiś sposób są zakłócone, więc wolę nie zapowiadać i, i dmuchać na mm, zimne, niż powiedzieć, że co jakieś filmiki będą, a potem ich nie będzie, bo właśnie pogoda nie dopisała. A ja wolę nagrywać jednak, jak jest taka ładna pogoda jak dzisiaj, piękne słońce, kolory, no wiecie, <laughs> że ja takie rzeczy lubię. Nade mną tutaj lata um, dron, ja też dzisiaj polatałam, zresztą już widzieliście. No i co? Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodoba. Życzę Wam miłego wieczoru, miłego oglądania i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!
I could never settle down, too far away from my hometown.